Cześć kochani, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a. Dobra, więc najpierw sobie zmienimy skina jakiegoś dziewczyńskiego. O, na tą. Dobra. Dobra. Zero budowania. Czy może by jakiś... O, OG Kites. Dobra. To ja tutaj będę czekać i zaraz do Was wrócę. Kochani, ja już jestem tutaj i zaraz do Was wrócę. Dobra, już tutaj jestem. O, zaznaczę sobie tu. O, przyjemny park, no. I tutaj lecimy. Dobra, zaznaczam. Żeby, no. Dobra, skaczę. Lecimy na ten dom i będziemy tam i tam ogólnie jest dużo skrzynek, dużo takich rzeczy, no i super. Dobra. Wiecie, w czym jest problem? Tutaj ludzie no, są. Więc szybko biorę jakąś broń. O! Headshot. Dobra. Typek tutaj jest, zabijemy go. Dobra, dobra, idę. Gdzie są te typy? O, skrzynka. Oj, typek. No. Zabitym. Tu się leczę. Dobra, teraz muszę wypić tą potkę, bo nie piłam. Mamy. Dobra, sorry. Ale dzwoniła do mnie koleżanka i no, muszę odebrać. Zobaczcie na mój ekwipunek. Fajne rzeczy, co? Fortnite ten wie, co się dzieje tu w tym ekwipunku. Miasto. To tutaj jakiś typek jest. Bity. Jeszcze do mnie strzela. Zabity. O. Part 2?